I takim przykładem może być nasz znajomy, którego serdecznie pozdrawiam, Darku, o tobie będę teraz mówił. Nasz złoty, czyli Janusz, który siał u nas rzepak, dzwoni do mnie. Ty, bo tam Darek chciał, żeby mu zasiać rzepak, bym tam do niego podjechał przez granicę tylko jest. Mówię, dobra, no jedź zasiej mu, nie? Pomaga nam jak potrzeba, no to mówię, nie ma problemu. No i pojechał do Darka i on dzwoni, przyjedź do mnie. Co się stało? Przyjedź do mnie, coś ci pokażę. Z 12 litrów na hektar przejechał przez granicę na 28. Mówi, zobacz, nic się nie zmieniło. Potem przyszły ulewne deszcze. U nas rzepak został delikatnie zaklepany, ale powschodził, a u Darka była połowa tej obsady. Oczywiście były roztergie, co zrobić. Zaorać, czy nie zaorać, zniszczyć. Mówimy, Darek, poczekaj, zostaw najwyżej na wiosnę, to zniszczymy. Ten rzepak był bardzo rzadko posiany, a i tak był on do 4 tony.
Mhm. No to też jest specyfika rzepaku, który lubi ładnie się rozgałęzić, nie?
No
Ale oczywiście no, musi mieć jakiś minimum.
i ten Koszęcin, który był problematyczny, wiesz, ja uważam, że sukces tego, co się stało na naszych ziemiach, to jest takie właśnie połączenie bakterii, uprawy pasowej i tego nawożenia i tego wszystkiego. To nawożenie dopiero 2 lata jest takie regeneratywne, ale gdzieś tam widzimy ten potencjał dalszego rozwoju i dalszej uprawy tej ziemi, żeby ją się lżej uprawiało.